Cześć, witajcie. Witam w kolejnym filmiku, tutaj w kolejnym dniu. Zobaczymy sobie, jak wygląda ciapek. Mój ciapek Ursus C trzysta trzydzieści. Otworzę tylko sobie drzwi. A oto ciap. Tak wygląda. Ursus na dotarciu. Dziś, dziś już trochę chodził, ale będzie też chodził jutro, czyli będzie pracował. Silnik będzie pracował na postoju sobie przy zmiennych obrotach, na biegu jałowym. Będzie sobie pracował. Chłodnica oryginalna sprzed pięćdziesięciu lat. Jeden w komentarzu mi tutaj pod filmikiem napisał, że ciapki nadają się tylko na żyletki. A on się na co nadaje, bo do tarcia chrzanu on się, nawet się nie nadaje. Zobaczcie sobie siodełko oryginalne. Co tu jeszcze jest? Wszystko jest praktycznie oryginalne. Zbiornik jest oryginalny, kierownica jest oryginalna, filtr powietrza jest oryginalny. Felgi są oryginalne, przednie i tylne. O, jest załączony filterek na paliwo wstępny. Może sobie go odpalimy i wyjedziemy na przejażdżkę. Patrzcie, z jakiego gównolitu robią teraz klapki na tłumik. Już się urwała. A ciapek jeszcze stoi. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok i jeszcze ma się dobrze. No. Wyjedziemy sobie nim na podwórko. Zobaczycie, jakie ma ciśnienie, bo stary zegar pokazuje ciśnienie oleju i, i atmosfery i powietrza, ale nie pokazuje temperatury wody. A to mniejsza z tym. Najważniejsze jest ciśnienie oleju na docieraniu, bo woda, woda jest w normie. Jest on bez termostatu, tak, tak więc wszystko jest w porządku.
Zobaczcie sobie, jakie jest smarowanie silnika. pięć i pół, pięć i pół atmosfery na wolnych obrotach. A na wyższych sześć, sześć atmosfer. Na razie, zobaczymy jak po dotarciu. Przejedziemy się Ursusem. Patrzcie, nawet zapadka działa. Eksperci i tak nie uwierzą, że hamulce działają. Ale trudno. Wbijemy sobie czwórkę. Jedziemy. Świniarka, dwukołówka. Czeka na zrobienie. Piątka. Ręczny gaz. I jedziemy sobie. Patrzcie. Jarek Ogarek kupił sobie sześćdziesiątkę i jechał nią sześćdziesiąt kilometrów do domu. A ja sobie kupiłem ciapka. Ale to już w styczniu. O, puścił dymek. Ten chyba nie ma takiej, takiej normy jak trzy P. To jest norma Euro cztery, nie Euro sześć. Patrzcie, jaka bajeczka. No. Kierownica oryginalna, ale on się będzie prezentował, jak będzie zrobiony. Poezja normalnie. Jedziemy sobie. Na razie na piąteczce. Zaraz wrzucę szóstkę. Patrzcie, jaka malina. To jest wszystko mechanicznie. Wszystko jest ok. Wszystko jest dopracowane na tip-top przed, przez tatę. Co chciał, to ma wymienione. Pompa paliwowa, wtryskowa po regeneracji. Wtryski ustawione odpowiednio z ciśnieniem, takie jak powinien mieć ciapek. Bodajże sto trzydzieści pięć atmosfer. Nie puści dymku nawet. O, teraz puścił. No, poezja. Zaraz sobie wjedziemy na drogę powiatową. I zawrócimy. Mniejszy gaz.
Dobra, możemy jechać. Zakręcimy tutaj. O, piąteczka, piąteczka, cały czas jedziemy. Szóstka i kita. Oczywiście na wolnych obrotach, nie będziemy tutaj piłować tego oto silnika. Patrzcie, jak to wygląda. Coś dla Jarka Ogarka, on tak lubi. Patrzcie, patrzcie. Poezja. Zaraz przyhamu- przyhamujemy, zobaczycie, jak hamuje. Żeby nie było, drugie koło tak samo. Eksperci i tak nie uwierzą, że ma hamulce. Powiedzą, że jest fotomontaż. Ale powiem wam, rakieta, rakieta. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego czerwca, a nagrywam to o dwudziestej pierwszej szesnaście. Akurat teraz jest taka godzina. O, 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 o. Ale skaczę. A tam stoi trzy P. Ten, co miał się od razu rozlecieć rzekomo, bo silnik źle pracuje. Pracuje na półtora tłoka. A, a, a po naszemu pracuje na trzy pełne tłoki. Są tam zestawy naprawcze z prawdziwej, z wysokiej półki, nie ma co ukrywać. A tak samo zresztą jest w ciapie, od Male. Zestawy są od Male, panewki też od Male. Wał jest oryginał. Pierwszy szlif. Po pierwszym szlifie, no nie wiem czy oryginalny, jeszcze ursusowski, nie jakieś gówno. Ciśnienie oleju pięć i pół atmosfery. Cofamy sobie do garażu.
Rakieta. Oto tak się prezentuje na dzień dzisiejszy. Do następnego razu. Cześć wszystkim.